Dlaczego moje dziecko zawsze, ale to zawsze dostanie ode mnie kasę na książki, w których jest magia? Ile dobrego, mądrego, moralnego i wartościowego jest w tych książkach? Po pierwsze, najczęściej jest tak, że bohater znajduje w sobie tę moc, na początku o niej nie wie, albo wie, ale musi ją rozwinąć. Czy to nie jest ćwiczenie wytrwałości i pokazywanie, warto się wysilić? Oczywiście, że nieprzypadkowo trzymam tutaj te wszystkie książki, ale powiem co jeszcze fantastycznego, nadzwyczajne zdolności. I mogłoby się wydawać, e, ale moje dziecko nie ma takich, to będzie mu żal. Nie, ono właśnie przeżywa wejście do takiego magicznego świata, przygodę. Dokładnie tak samo jest w grach komputerowych, tylko tutaj jeszcze, i to jest po trzecie, rozwijamy wyobraźnię. Nie twierdzę, że gry komputerowe są złe, jeśli są dobrze wybrane. I dokładnie tak samo jest z książkami. Te magiczne opowieści to nie są jakieś głupotki. To jest walka dobra ze złem najczęściej i dzięki temu nasze dzieciaki mogą wejść w ogromne debaty. Co jest czarne, co jest białe, co ja bym zrobiła na jego miejscu. I oczywiście, że magia załatwia bardzo dużo, ale przyznacie też, że niesie ze sobą <laughs> bardzo wiele trudności. Republika Ptaków, Wakacje pełne magii, Mija kot Pesto i Ucieczka w nieznane, Godzina czarów, Jorim, Próba Medwech. Jakie to jest dobre! Jaga, to jest cała seria. Po prostu magia.